Pani Nino, jak się podoba ta wspaniała impreza?
Ja powtarzam się, bo od samego początku mówię, że na mnie największe wrażenie zrobiła liczba. Liczba uczestniczek dzisiaj, kategorie wiekowe różne i ten projekt rzeczywiście przyjechałam oglądać przede wszystkim młode piłkarki, ale ten projekt Mamusiek, muszę o nim powiedzieć, jest niesamowicie ważny i myślę, że każde województwo powinno brać przykład z tego projektu, bo jest to niesamowita forma nie tylko spędzania czasu wolnego przez mamy, ale to jest ogromna edukacja. Zarówno w zrozumieniu tego, co trener chce przekazać, żeby relacje z rodzicami były naprawdę dobre, a wiadomo, że w większości to mamy przywożą swoje dzieci na zajęcia, a dwa właśnie, że jak trzeba będzie posłać córkę gdziekolwiek na trening, to prawdopodobnie wybiorą piłkę nożną, więc tutaj mamy już podwójną korzyść. A trzy, wiemy, że dzisiaj troszeczkę inaczej też wygląda organizacja życia i to jest istotne, żeby rodzice nie obawiali się deszczu, nie obawiali się zimna, nie obawiali się, że coś może się wydarzyć. Myślę, że te mamuśki mają niesamowite doświadczenie i one swoją osobą, będąc istotnym ogniwem każdego tutaj zespołu klubowego, są w stanie przekonać pozostałych, że tak naprawdę na zajęciach sportowych dziecko tylko może być zahartowane, zdrowe i to jest z korzyścią dla niego ta aktywność fizyczna, więc naprawdę gratuluję tego projektu i tych co najmniej 200 biegających pań, bo to jest naprawdę wspaniały projekt, a z drugiej strony jest tutaj też ze mną Kasia Barlewicz, trenerka reprezentacji do lat 15, więc myślę, że na pewno duża grupa zawodniczek, które będą się wyróżniały, trafi rocznikowo do Notesu, gdzie tutaj będziemy chcieli też jeszcze scoutingowo troszeczkę podziałać. Mamy naprawdę bardzo dużo meczów, bardzo dużo zawodniczek, więc myślę, że na pewno dzisiaj ktoś się znajdzie tutaj.
My dziękujemy za determinację, jaką się pani wykazała, bo jeszcze wczoraj w Gdańsku, dzisiaj na Podkarpaciu. Rozumiem, że ciekawość pani ją zżerała. Co tu się będzie działo?
No tak, bo trzeba przyznać, że wczoraj otwieraliśmy stadion w Gdańsku, a dzisiaj mamy w Sanoku turniej. Nie ukrywam, że wyprawa niesamowita, aczkolwiek mamy dzisiaj bardzo dobre polskie drogi. Sam dojazd do Sanoka, no nie ukrywam, szybko, jakoś tak kilka dobrych godzin, ale na pewno to, co muszę podkreślić, z każdego miejsca mamy świetne połączenia, więc ja przyjechałam, żeby zobaczyć, jak rozwija się na Podkarpaciu piłka kobieca i naprawdę jestem, mówię, zbudowana tym, co zobaczyłam już na samym otwarciu, ta liczba grających zawodniczek, która będzie przekładać się na jakość. No ale dwa, w drugą stronę również zapraszam 29 października do Gdańska, tą samą drogą na mecz barażowy Polski z Rumunią.
No właśnie, co to znaczy, że drużyna teraz kobieca, reprezentacja Polski, ma swój dom, można powiedzieć? To dla was takie ma naprawdę duże znaczenie? Jak wy do tego podchodzicie jako reprezentacja Polski?
Przede wszystkim dla nas jest istotne, że doszliśmy już do takiego etapu, że gramy na określonych stadionach. Wiadomo, że też bardzo byśmy chciały i tutaj to nie jest tylko rola jakby zawodniczek czy nasza, ale ogólnie całego tutaj środowiska ludzi organizujących eventy, wydarzenia, że też trzeba zbudować w pewien sposób tą bazę kibiców. Ja myślę, że to już się dzieje. Natomiast mając swój dom, wiadomo, czujesz pewnego rodzaju stabilizację. Dołączyliśmy do grupy reprezentacji, które najlepszych na świecie, które w większości także rozgrywają swoje mecze domowe na określonych stadionach. Więc myślę, że to także podnosi pewną rangę, prestiż, jeżeli chodzi o reprezentację narodową. Dzisiaj jest to najważniejsza kobieca drużyna w Polsce, więc także pokazuje pewien kierunek, że piłka kobieca powoli właśnie zaczyna wychodzić na każdym etapie rozgrywkowym, na coraz lepsze boiska, na coraz większe stadiony.
Mhm.
Zaczyna budować swoją bazę kibiców i myślę, że my też w Polsce jesteśmy na bardzo dobrej drodze, widząc to, co się dzieje w regionie, że wiadomo czas, bo potrzebujemy trochę czasu, żeby zbudować fundamenty silne i podstawy do tego, żeby piłka kobieca była silna, ale mamy naprawdę dzisiaj już swoje pierwsze małe sukcesy, bo małe lub duże nawet, bo są historyczne, chociażby udział reprezentacji młodzieżowej w Mistrzostwach Świata do lat 18 na Dominikanie, to też jest bardzo ważne, godne podkreślenia, więc tymi właśnie sukcesami, piłkarkami, ich takim role model, chociażby Ewy Pajor, która dzisiaj strzela bramki dla Barcelony. Myślę, że tymi właśnie rzeczami warto budować inspirację dla tych zawodniczek, które w przyszłości będą chciały grać w piłkę, a z drugiej strony też pamiętajmy, że te, które kończą grę, one też dzisiaj już wiedzą, że w tym środowisku mogą pozostać, że one mogą być trenerkami, mogą być działaczkami, mogą generalnie robić wszystko to, w czym będą czuły się dobre, co będzie im sprawiało na pewno przyjemność, będą do tego kompetentne i ogólnie będą mogły dalej to środowisko wzbogacać. Więc myślę, że dzisiaj mamy naprawdę już na tyle rozwoju, na tyle dróg, że po prostu warto w te kobiety inwestować.
No właśnie, tutaj widać to najlepiej, jeszcze się pani przekona, a jeszcze chciałem zapytać o jedną rzecz, no bo to nie pierwsza i nie ostatnia na pewno wizyta pani na Podkarpaciu, zresztą już serdecznie teraz zapraszam, bo mamy Mistrzostwa Europy w przyszłym roku. Drużyna chyba najmocniejsza kadra, jak pani sądzi, ta będzie, ta U19, która teraz jest, na, można powiedzieć, lwia pewnie jej część pojedzie na Mistrzostwa Świata, prawda?
Na pewno określona część zawodniczek tych rocznika 2,7, 2,8 pojadą na Mistrzostwa Świata teraz, a też pamiętajmy rocznik 2,6, czyli te starsze zawodniczki, to także bardzo mocny rocznik, więc to będzie właśnie połączenie tych trzech roczników, więc trzeba przyznać, że to będzie bardzo dobra, mocna drużyna.